Piąteczka. Witam w kolejnym dniu. Kopanie dzisiaj się skończyło, nim się zaczęło. Wykopaliśmy no jeden zbiorniczek, powiedzmy niecałą tonę. Gdzieś tam pewnie z 800 kilo może. Może troszkę mniej, może troszkę więcej. A pi razy drzwi. O, wieje znowu. Tyle jest na rozrzutniczku. Widać mało. A dlaczego mało? A no mało dlatego, że się zerwała taśma w zasobniku. Znowu ten nieszczęsny łańcuch pękł. Widać będzie pewnie. Tu poszedł do góry. No i tu. I tu go zerwało. Z tej strony. Ale już przynajmniej wiem, dlaczego go zerwało. Z tej strony oto jak wygląda zębatka. Może bliżej podjadę. Jest pęknięta, wyszczypana, brakuje łańcucha, brakuje zębów na zębatce. Dlatego on równo nie ciągnął i dlatego wyszło jak wyszło, dlatego to się rwie. No cóż, zaczyna mnie to wkurzać, tak? Bo dzisiaj mamy sobotę. Człowiek by coś podgonił, porobił, a tu niestety nic się nie da, bo co? No bo mamy jak mamy, tak? Mamy znowu awarię. Mówię, po części to awaria jest spowodowana moją winą, no bo nie sprawdziłem wcześniej tego, jak zerwało pierwszym razem ten łańcuch. Także wyszło jak wyszło. No cóż. Trzeba wziąć się, wyciągnąć wnioski, zamówić zębatki, zamówić łańcuch. Tak to wygląda w środku. Też jest z tej strony połechtane, tak, porwane. Trzeba te wszystkie pręciki odkręcić, dwa nowe łańcuchy zamówić, założyć, no i dalej działać, tak. Także tak to wygląda wszystko. Kurczę, no tutaj już niedużo zostało, tutaj zostało chyba 12 rządków w tym kawałku. No i tam drugi kawałek. O, widać tam dalej moje gdzie badylko jest, tam jest hektarowy kawałek znowu, który będzie do wykopania. No cóż, no tyle na dzisiaj, tak? Mamy godzinę pewnie gdzieś koło 11. Zaraz zerkniemy. Czemu tak wieje? Nie wiem, no 11:30. Przyjechałem tu o 9. O 9 miałem, o 8 przyjechałem, czy po 8 nawet. O 9 miałem pierwszy zbiornik ukopany. Pojechałem po rozrzutnik, po MF-a i po rozrzutniczek. No i do wysypywania. A tu lipa, kicha, niestety nie dało się. A, wróć, muszę sobie złożyć ten. Dobra, nie ma co przeciągać. Taki króciutki filmik dzisiaj z delikatnej awarii.
Delikatnej, nawet całkiem sporej. Zanim to zrobię, to będzie pewnie koniec przyszłego tygodnia. Także dopiero pewnie na koniec przyszłego tygodnia znowu będziemy kopać. Dobra, strzałka do następnego.